There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w nowym vlogu, w nowym tygodniu. Ja właśnie zrobiłam sobie kawę, już dzisiaj kolejna, ale tak naprawdę od rana zrobiłam trening i od razu zabrałam się za montaż vloga z weekendu. Wstawiłam też już dwa prania, zaraz wstawiam trzecie, także od rana działam, wiecie, odhaczam listę zadań, ale po tym weekendzie jakoś tak się trochę nazbierało i też powiem Wam, że wczoraj super wypoczęliśmy. No w sobotę można powiedzieć, byliśmy wyjęci z życia. Kuba miał właśnie ten triatlon, byliśmy po piątej i trzeba było się szykować, później druga część dnia z kolei nas trochę zmuliło, no i w ogóle cała ta sobota jakoś tak zleciała. A z kolei wczoraj mieliśmy taki dzień, gdzie w ogóle nie było żadnych planów. Ja tak naprawdę cały wczorajszy dzień czytałam książkę, właściwie książki, bo jedną kończyłam, drugą zaczęłam. I jestem już chyba prawie w połowie albo w połowie. I wiecie, totalnie no make-up, dresik, książka, kawa, herbata. Cały czas przesiedziałam w sumie na balkonie, korzystając, wiecie, ze świeżego powietrza, ze słoneczka. Później tylko się przeniosłam do środka, jak zrobiło mi się chłodno. Łyk kawy. Także wczoraj totalnie moja głowa odpoczęła. Bardzo lubię takie dni, kiedy, wiecie, naprawdę nic nie planujecie. Tak dosłownie nic, tylko siedzicie w domu i albo coś sobie oglądacie, albo coś czytacie. No make-up, wiecie, luźny dzień, bo my czasami sobie mówimy, że będzie wolna sobota albo wolna niedziela, a potem sobie wymyślamy i idziemy jeszcze do knajpy, jeszcze tu, jeszcze tam. Wczoraj nie było zupełnie nic. Kuba oczywiście nie wytrzymał i poszedł pobiegać gdzieś tam na czterdzieści minut czy na godzinę, ale jakby wiecie, poza tym każdy z nas miał taki czas dla siebie, każdy robił to, co chciał robić. Rano obejrzeliśmy tylko razem film do śniadania, a potem każdy się zajął sobą i mi na maksa odpoczywa głowa. I ja się tak resetuję, kiedy właśnie mam taki dzień, że siedzę i sobie po prostu czytam książki, czy na zmianę jedną, czy wiecie, jakiś poradnik, to jakaś um, obyczajowa, czy po prostu jakąś jedną. Więc dzisiaj się obudziłam z taką chęcią do działania, bo nie powiem, Po sobocie miałam taki zjazd, w sensie powiem Wam, że trochę też mam wrażenie, że odczułam ostatnio to tempo, mm, które jest na kanale w czerwcu, ten montaż, no cztery filmy w tygodniu, ostatnio było nawet em, więcej filmów, no bo te wyjazdowe. Tak miałam taki chwilowy moment, że kurczę, jestem już lekko przytłoczona tym montażem, ale właśnie ta sobota i ta niedziela dały mi taki, taki moment na złapanie oddechu, chwilowy odpoczynek i dzisiaj już miałam taką chęć, żeby znowu chwycić po aparat, żeby znowu dla Was coś ponagrywać. I rano właśnie zmontowałam ten vlog z piątku i soboty, właśnie z weekendu, także jestem już na bieżąco. Nie wiem jeszcze, jaka częstotliwość filmów będzie w lipcu, ale na pewno dam Wam znać, po prostu jeszcze się zastanawiam, czy trzy, czy zejść do dwóch w tygodniu, ale wydaje mi się, że po tych czterech, co teraz macie, to no byłoby to troszeczkę mało. Także witam Was serdecznie w nowym tygodniu, zróbcie sobie kawę, herbatę i zapraszam do oglądania. Dzisiaj będzie taka proza życia, chyba nic szczególnego się <laughs> raczej nie wydarzy, ale nagrywam teraz praktycznie codziennie, więc i takie dni są. Gdy wiecie, za dużo po prostu się nie dzieje, trzeba zrobić to, co trzeba zrobić. Rano był trening, potem był właśnie montaż. Zrobiłam już dwa prania i za chwilę właśnie idę wstawić trzecie. Chcę wstawić poszewki, pościel, żeby to się ładnie wyprało. Później, wiecie, założę albo tą samą, albo jakąś inną świeżą, bo po prostu ta z White Pocket jest tak genialna, tak nam się pod nią dobrze śpi, że po prostu ją pierzemy, ona bardzo szybko schnie, schnie i wieczorem zakładam ją na nowo, bo po prostu jest e, milutka i przyjemna. Przydałoby się dzisiaj też odkurzyć w mieszkaniu, bo mimo tego, że odkurzałam właśnie przed weekendem, to znowu się naniosło tego piachu po plaży i tak dalej. Trochę ogarnąć tam w kuchni gary i inne rzeczy, no nie zawsze jest idealnie i wszystko wysprzątane. Zapraszam Was na taki poniedziałek ze mną. Jeszcze wyskoczyć chyba do Empiku, bo musimy kupić kartkę okolicznościową. Ja uwielbiam wybierać kartki, czy to na urodziny, czy na imieniny, czy na inne okoliczności, także dla mnie to frajda pójść i coś wybrać, a już jakiś czas temu patrzyłam i wybór był bardzo, bardzo słaby, także mam nadzieję, że teraz będzie, będą ładniejsze kartki. Chciałabym Wam bardzo podziękować za odbiór tych filmów wyjazdowych. One dopiero co skończyły wchodzić na kanał jakoś niedawno, ale wiecie, zanim ja nagram coś, to w każdym razie zapominałam się odnieść do tego w ostatnich vlogach, więc chciałabym Wam tutaj bardzo, bardzo serdecznie podziękować za każdy komentarz, za to, że oglądaliście te vlogi i teoretycznie mówiliście w komentarzach, że bardziej Wam się podobały niż z niektórych wyjazdów zagranicznych. Oczywiście są gusta i guściki. Ja uważam, że każde vlogi wyjazdowe są super, bo są po prostu wyjazdowe i każde uwielbiam oglądać, natomiast szczerze Wam powiem, że nie sądziłam, że Was te vlogi zainteresują. Myślałam, że wręcz przeciwnie, stwierdzicie, że no po prostu, że uznacie, że są nudne. Nie wiem, po prostu myślałam, że, że nie będzie to ciekawe, jakieś wchodzenie po górach, Wiecie, wyjazd w Polsce, no nie wiem, po prostu nie sądziłam, że przypadnie Wam to do gustu i szczerze mówiąc na początku myślałam sobie, że zrobię jednego vloga z całego wyjazdu i teraz wiem, że to by był zły pomysł, bo naprawdę wyszły fajne i udało mi się też zebrać materiał na to, żeby, wiecie, z każdego dnia osobno był vlog, także bardzo się cieszę, że udało nam się ponagrywać, że podobało Wam się też, że Kuba chwycił za kamerę, jakby to nie było w ogóle planowane, Kuba się tak bardzo nie udziela, ale no był taki fragment. Pojawiły się też vlogi, że yy, gdzieś tam tak fajnie, naturalnie to wszystko wyglądało, że ja taka zmachana w górach i tak dalej. No faktycznie, nieczęsto widzicie mnie taką zmachaną gdzieś tam w górach, bo po prostu takich vlogów nie było, nie jeździliśmy w góry, ja też wcześniej jakoś bardzo nie jeździłam, yy, a podczas jakiejś innej aktywności fizycznej czy coś, no nie nagrywam siebie, <laughs> jak się męczę. Natomiast no tam było naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Cieszę się, że się wybraliśmy i cieszę się bardzo, że Wam te vlogi przypadły do gustu, także jeśli będziemy się wybierać gdzieś kiedyś jeszcze w góry, to możecie liczyć na powtórkę, <laughs> na kolejne przygody ze szlaku. Może i Kuba się wtedy też bardziej poudziela, coś ponagrywa, jak się męczę i wchodzę w góry. Nie ukrywam, że nigdy nie byłam taka, że ja jestem team góry. Ja jestem może niekoniecznie, wiecie, leżenie na plaży plackiem, chociaż marzy mi się taki jeden wyjazd, żeby po prostu poleżeć, odpocząć i nie zwiedzać za bardzo. Ale bardziej e, lubię takie widoczki, wiecie, jakieś szlaki e, typu właśnie na przykład marzy mi się Madera, bo tam macie i wchodzenie, ale i widoki są takie e, wyjątkowe, dlatego że dookoła macie wodę, ocean i naprawdę no klify i inne takie niecodzienne mm, widoki, także może połączymy właśnie jedno i drugie, czyli jakby Kuby górskie zamiłowanie, wchodzenie po takich szlakach i moje do takich bardziej wysp, widoczków, klifów i tego typu rzeczy właśnie na Maderze. Buty już mam, a wiem, że na Maderę dobre buty trzeba mieć, także jestem już poniekąd trochę przygotowana. O te buty bardzo dużo pytaliście, one naprawdę były wygodne. Trochę się rozgadałam, ale naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczona waszym odbiorem, jeśli chodzi o te vlogi. Nie spodziewałam się, że wam się tak spodobają. Myślałam, że przeczekacie te vlogi i wrócicie do takich codziennych, że nie będzie was interesowało wchodzenie po górach. No, był jeden dzień też w Pradze, a jednak wam się podobało. Więc tak, ja już nie przedłużam, bo będzie za długi wstęp i tak już jest. Yy, <laughs> ale czasami po prostu trzeba, trzeba sobie pogadać. Dopijam tą kawę. Zapraszam Was serdecznie do oglądania na taki zwykły dzień ze mną. Chyba dzisiaj nagram daily vloga. Ostatnio było kilka takich vlogów, że łączyłam dwa dni ze sobą, więc dzisiaj może zróbmy taki daily, jak za starych, dobrych czasów, zwykły domowy vlog.
No dobrze, słuchajcie, czas na mój obiad, a jest to lasagna. Wczoraj wieczorem robiliśmy z Kubą i zawsze jak robimy, to jemy właśnie sobie wieczorem na kolację i później mamy na dwa dni każdy na obiad jeszcze po porcji. Także ja właśnie sobie swoją odgrzałam. Pachnie naprawdę rewelacyjnie i wyszła nam tym razem przepysznie kremowa. Chyba daliśmy więcej sosu beszamelowego i dlatego jest taka fajnie kremowa, ale naprawdę wczoraj była przepyszna, a następnego dnia jak przejdzie smakiem jest zawsze jeszcze lepsza, także biorę się za jedzenie. Jeśli chodzi o przepis, to niestety my robimy tak z głowy, po prostu już mamy sprawdzone proporcje i e, tak robimy na oko, bez konkretnego przepisu, ale no może kiedyś Wam pokażę, ile czego używamy. Natomiast ja się biorę za jedzenie, bo pachnie przepięknie.
No dobrze, kochani, wróciliśmy z zakupów, byliśmy jeszcze w Lidlu i już Wam pokazuję, co kupiliśmy. W sumie są to zakupy tylko na kilka dni, bo znowu <laughs> mamy krótki wyjazd, ale to dosłownie na, na chwilę. No ale to też znaczy, że wiecie, nie mogliśmy kupić za dużo, więc mamy pieczywo dosłownie do, no, na dwa dni. Także mamy bułki. E, tutaj jest ser Active Protein, Kuba wziął. E, łosoś atlantycki. Wzięliśmy też jajka, bo już nam zostały dosłownie, nie wiem, chyba po dzisiejszym śniadaniu to trzy. Więc wzięliśmy jajka, zaraz mi tu wszystko wypadnie. E, dwa razy serek wiejski. Oprócz tego high protein pudding czekoladowy. Mamy tutaj jeszcze skyr, truskawka i kiwi, kabanosy, pomidor. Małe zakupy, ale wiecie, <laughs> dwie siaty. Szynka to jest filet, szynka z fileta drobiowa, bardzo ją lubię. Dalej twaróg, ten chudy. Wzięliśmy dwa razy mleko, mm, to takie świeże. Co to takie ciężkie? Aha. Kuba wziął tutaj Black Energy. Nawet co to takie ciężkie? Już wszystko wiadomo. Banany. I z takich rzeczy domowych mamy worki na śmieci, papier do pieczenia w arkuszach. Bardzo lubię, jak on już jest właśnie taki podzielony. Wygodnie się tego potem używa, a właśnie nam się skończył. Papier toaletowy mamy, ale zawsze dobrze mieć w, w zapasie. Jeszcze wzięłam ręcznik papierowy, bo też już zostało nam dosłownie resztka, która tam stoi, zaraz pewnie zniknie. I jeszcze wzięłam, słuchajcie, herbatę owocową malina bez. Ciekawa jestem tego połączenia, bo malinową herbatkę bardzo lubię i jestem ciekawa właśnie, czy czasem nie piłam jej kiedyś, jak byłam na paznokciach i mi bardzo smakowała, a widziałam, że miała napis Lipton, czułam malinę, ale możliwe, że to była ta właśnie malina bez. I wzięłam jeszcze pokrzywę z mango, ale słuchajcie, musimy jeszcze kupić sobie online te herbatki stykane. To jest Sleep and Dream.
One są bardzo fajne, ziołowe i widzieliśmy, że na stronie Herbaciarnia dwadzieścia cztery one są dostępne. Ja tam właśnie je wcześniej zamawiałam. Myślałam, że kupowałam je stacjonarnie, ale nie. Ale w Lidzie kiedyś na nie się natknęłam i były z tej jakby linii jeszcze różne inne wersje smakowe, Calm i Relax i jakieś jeszcze dwie inne, więc może sobie zamówimy, bo tutaj zostały dosłownie chyba dwie albo trzy saszetki. Więc tak, takie szybkie zakupy. Były w ogóle jeszcze te sukienki, o których Wam ostatnio mówiłam. Tą białą, co ja mam z Lidla z zeszłego roku. Mówiłam Wam, że jest online i że byłam w Lidlu, ale niestety ich wtedy nie znalazłam. Dzisiaj Kuba pokazuje, patrz, sukienki! <laughs> I pierwsza to była... Czego szukasz? Tu jest pilot. Także pierwsza w ogóle na półce była ta sukienka, którą kupiłam rok temu. Chyba była tylko w dwóch, może w trzech rozmiarach, także było ich kilka tam ułożonych, ale każda była trochę inna. Jedna była na ramionczka, druga właśnie ta, którą ja miałam. Trzecia była taka ala Hiszpanka. Ja Wam zostawię ten link jeszcze raz. Teraz sprawdziłam, bo Wam wstawiłam na Instagram informację, że są one w Lidlu, ale pod tym linkiem ona jest niby wyprzedana online, więc możliwe, że online się już nie da ich zamówić, a stacjonarnie jeszcze gdzieniegdzie są, że jeżeli Was interesuje, to musicie szukać. W każdym razie ja myślałam, że już ich nie będzie, a tu nagle patrzę, są wszystkie w różnych wersjach i były właśnie kilka rozmiarów jeszcze tam zostało, więc jeśli kogoś ta sukienka interesuje, to może jeszcze upolujecie w Lidlu. I tak słuchajcie, chowam to wszystko. Jeszcze bym chciała szybko odkurzyć w mieszkaniu. Może bez jakichś wielkich porządków w ogóle to pranie. Z tą pościelą dzisiaj wyjątkowo długo wirowało. Nie wiem, czy Wam się kiedyś zdarzyło, że praliście... Ja zwykle to robię osobno, bo właśnie takie coś się dzieje, ale dzisiaj mówię, dobra, wrzucę, że prześcieradło na gumkę z poszewkami na poduszki, na kołdrę zawija Wam się w taki, taką kulkę wielką i wtedy pralka nie może jakoś tego dobrze rozłożyć, jeżeli chodzi o ciężar, i się zawiesza i nie odwirowuje tej wody i trzeba to wszystko porozplątywać, włożyć, wiecie, po prostu to prześcieradło na gumkę jakby staje się powłoką dla całej <laughs> reszty. Więc trzeba to było chyba z dwa razy ponownie włączyć, ale no może jeszcze dzisiaj wyschnie. Jak nie, to najwyżej założę inną, inną pościel. Więc tak, odkładam to wszystko, że jeszcze dzisiaj do Was wrócę. Zrobię sobie właśnie może tą herbatę, bo jestem bardzo ciekawa, czy to ta, którą piłam właśnie na paznokciach, czy inna, czy dobra w ogóle, czy nie. Więc tak, odezwę się do Was później i tak jak mówiłam, ten link do tych sukienek zostawię Wam w opisie, bo działa, ale na razie pokazuję, że są wyprzedane, także może to się zmieni do tego czasu, jak film pójdzie, także zerkajcie w opisie.
No dobrze, mieszkanie odkurzone, pościel założona. Co prawda jej nie prasowałam, ale już mi się naprawdę nie chciało. Na takich gładkich bardziej widać, na tej z wzorem trochę mniej. Ale tak, to jest ta pościel w ogóle dwustronna z IKEA. Ktoś ostatnio o nią pytał. Podlinkuję Wam na dole albo napiszę model. Ja ją kupiłam na tej strefie wyprzedaży, jakoś w okolicach remontu sypialni. I do tego też wzięłam prześcieradło w podobnym kolorze. I to nawet pasuje do tego stoliczka. Stoliczek nocny swoją drogą też jest z IKEA, bo dostaję cały czas pytania. I tak, możecie sobie położyć na jedną stronę lub na drugą, także fajna taka dwustronna i poduszki też od zestawu są dwustronne. Ja tak mieszam, że właśnie tutaj są poduszki z zestawu, a tutaj są te z White Pocket i jak robię drugi zestaw, to też są dwie poduszki, tylko odwrotnie, żeby tak fajnie się to łączyło. Jak widzieliście, dzisiaj dorwałam takie piękności w Empiku, notesik Gdańsk i tutaj takie różne detale, Gdańsk Główny, Falowiec i różne ostocznia, różne miejsca w Gdańsku. No i naprawdę mi się spodobała ta seria, były jeszcze inne wersje zeszytów, jakieś podkładki pod kubek, ale mi się spodobały, słuchajcie, zakładki i wzięłam dla nas po jednej, jedną taką właśnie to jest żuraw, sołdek, bardzo taka kojarząca się z Gdańskiem. I jest też taka subtelniejsza tutaj z katedrą mariacką. Są kamienice, też Gdańsk napis, ale taka bardziej żółta. Ale wzięłam też trzy, właśnie dwie takie, które nam wzięłam i jedną jeszcze z serii taką z Neptunem, z fontanną i stwierdziłam, że to będą zakładki dla Was.
Zrobimy rozdanie, nie wiem czy w następnym, czy jeszcze w kolejnym vlogu, zobaczymy. Czekam, aż przyjdą jeszcze rzeczy, które dzisiaj zamówiłam, a będą to książki, więc dostaniecie książkę i zakładkę, ale to mówię, zrobimy jak już przyjdą książki, także te zakładeczki odkładam do rozdania, bardzo fajne w ogóle są, jeśli chodzi o autora grafik. Tutaj mamy Gliniana Kura. No naprawdę bardzo mi się to spodobało i wydaje mi się, że po prostu w większych miastach w Empiku są z, no w Gdańsku z Gdańskiem, w Warszawie może są z Warszawą, nie wiem, dajcie znać, czy u Was w tych większych miastach widzieliście taką serię, bo naprawdę bardzo ładnie to wygląda i był jeszcze właśnie taki z tym motywem chyba, no było kilka tego, może gdzieś jest online też, także są dwie dla nas, <laughs> trzy na rozdanie, także wrócę do Was, oglądajcie vlogi. A ja teraz biorę mojego Kindla, który swoją drogą, <laughs> zobaczcie jak pasuje do, do tej sypialni. Nie ukrywam, nie ukrywam, że zieleń u mnie króluje. I będę czytać dalej książkę, pięćdziesiąt cztery procent mam już, także myślę, że dzisiaj i jutro trochę poczytam i ją skończę. Wczoraj tak dużo, dużo przysiadłam, jednak cały dzień siedziałam i czytałam, no z takimi przerwami, ale jednak to inaczej. Także biorę moją herbatę z Gdańskiem, z kubkiem z Gdańska. Swoją drogą bardzo dobra ta herbata malina bez, także polecam. Więc herbata, Kindle i jeszcze wyjdę właśnie może na balkon chwilę poczytać. Nie jest tak zimno, wręcz powiedziałabym, że dzisiaj jest naprawdę ciepło. A tu już czeka na mnie kolejna książka. Kuba już skończył, ale nie chcę nic zdradzić. <laughs> Świat ci nie wybaczy, czyli druga część książki o prokuratorze Konradzie Krunie. Także leży, czeka, jeszcze czytam Atomowe nawyki mam tutaj pod spodem, ale to czytam tak sobie, wiecie, rozdział po rozdziale. Chcę sobie po prostu dawkować. Więc tutaj już czeka kolejna książka. I tak, to na razie chowamy. Kindla i herbatę zabieram i lecę poczytać na balkon. No dobrze, kochani, pielęgnacja nałożona, więc czas już do spania. Nagrywałam dla Was jeszcze pielęgnację tutaj wieczorną, ale to zobaczycie w tygodniu pielęgnacji. Wydaje mi się, że on wchodzi po tym vlogu, ale mogę się mylić. Także przychodzę się z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i możecie też wcisnąć dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach, o kolejnych vlogach. A my widzimy się oczywiście już niedługo na kanale, także do zobaczenia, buziaki, pa!